Ho, ho, ho! Witam w trzecim odcinku serii Minecraft Minigames. <clears throat> Tak. Dzisiaj sobie trochę pogadamy. Jak nie wiem, czy widzicie, ale w prawym dolnym rogu mojego monitora jest takie coś jak się, brak dostępu do internetu, Patrycja dostęp do internetu. No, nie przejmujcie się tym. Dobra. Dzisiaj będzie TNT Run. I dzisiaj sobie pogadamy. Uważam, że nie będzie serii Minecraft Wargames, ponieważ to się zaliczy do minigier. Nie będzie serii Jacksons, bo uznałem, że to jest głupie. I jeszcze nie będzie serii Minecraft Skyblock, ponieważ na serwerze MC Rubiego była aktualizacja i jest teraz nowy serwer. No i ogólnie to dlatego. I jak ja wyglądam, no. To wyglądam jak ja z czubką Mikołaja w rzeczywistości. Dobra, będzie fajnie. Bo to jest fajne. Okej. Na trzy, raz, dwa, trzy. Teraz TNT Run. No tu chodzi o to, że po prostu jak się biega, to za tobą się odkrywa piasek, no nie? I ten piasek to tam jest TNT i jak się spadnie na bodajże czwarty poziom, to się przegrywa, bo są trzy poziomy. Jak się spadnie poniżej te trzecie, to jest nicość, tak? Próżnia i wtedy się przegrywa. Jest jeden double jump. Można go wykonać jak na przykład... Kurna. Jak na przykład... O, dobra, mogę wam go pokazać teraz. Pam, pam, widzicie? Taki super jump po prostu. Zmarnowałem go, aby wam pokazać. Dobra, tu sobie trochę porobimy. No, mam nadzieję, że fajnie. Że wam się podoba ten odcinek. Specjalnie TNT Run wybrałem, no powiedziałem, że krótko zapewne będzie gra. Ale wie, no... Raz na tym grałem 2 godziny i wygrałem. Aż 2 godziny grałem. Więc no... Koksu, no nie? Dobra, biegamy, biegamy. Wow, oj! A nie, przepraszam, są 4 poziomy, a potem nicość. Przepraszam, pomyliłem się. Oj! Co już? Aha, jeszcze raz. Popsuło się. Uuu, no, o to mi chodziło. Okej, <laughs> jeszcze jedna runda. Nie wiedziałem, że tak szybko umrę. Nie przewidywałem tego. Oczekiwanie, ale to jest tylko VIP. O.
Kurwo. No dobra, to jest bardzo krótki odcinek, to by było na tyle. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Mówcie, czy mi się podoba ten skin. No i no. To wszystko. Cześć, pa. Sami jak?